So what's your plan regarding Harry?
Honestly, my plan consisted of one, going up to him, then two, asking what the hell is going on. After I find him, of course.
I can help you with that third part. Unfortunately, Harry found out about the tracker and removed it. Lucky for you, I overheard him calling that woman. He's on his way to meet her.
Anyone ever tell you you'd make a good F B I agent?
I bet you say that to all your F B I handlers. Catch up to Harry.
<laughs> Dobra by była siebie agentka, a ja mówię wam dzień dobry w kolejnym odcinku z The Crew. Gonimy Harry'ego, ponieważ władował się w jakieś brudne rzeczy. Tu mam skręcić. Władował się w jakieś brudne rzeczy, które mi się nie podobają osobiście i prawdopodobnie Aleksowi też. Wow, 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 wow. No, więc chyba mamy zgodność w jednym temacie. Nie powinieneś tego robić. A mniej więcej postąpiłbym chyba tak samo jak on, że podszedłbym do niego i powiedziałbym: co ty sobie myślisz, człowieku, że wyjdzie to tobie na dobre, no to chyba się mylisz. Ale mam nadzieję, że w tym momencie to ja się mylę i że wie, co robi. O, ciasno. Musieliśmy sobie darować wycieczkę do salonu wyczynowego właśnie przez Harry'ego. Więc niech to będzie naprawdę dobry powód, żeby naszą wycieczkę do Miami odwoływać. Come on, stary. Mogę przejechać tędy? Mogę. Nie będzie szybciej. Więc, Harry, niech to będzie dobry powód. Niech to nie będzie jakaś błaha sprawa. I niech ta kobieta nie będzie jakoś złą zdzirą, błagam. Tylko niech to... Ale nie, no w co ja wierzę, naprawdę. W co ja wierzę. To jest tak troszeczkę niemożliwe. To jest tak samo jak... E, no wiecie, tak jest zła osoba, nagle staje się dobra i, i każdy już jej wierzy. Nie, to chyba tak nie działa, co nie? Chyba, chyba tak. Przynajmniej ja mam jakieś takie ała, poczucie e, wartości. Nie było dźwięku zdarzenia. Mm, ale szczerze mówiąc,
Am I almost there?
Yeah, he's just up ahead.
nie wiem, czego mam się spodziewać. Meta już niedaleko, więc zobaczymy, co tam Harry nam powie.
Alex? What the hell you doing here?
I know about the cars you stole from the five tens. I also know about the chick you gave the money to. Only thing I don't know is why.
The woman. Her name's Connie. She was Dayton's girlfriend right before he died. She has a five-year-old kid called Ben, Dayton's son. Your nephew.
You son of a bitch, you kept them from me?
I didn't want to, but she made me promise. After what happened to Dayton, she's scared.
You should have told me.
I know. I'm sorry.
So, what happened? Do I need to cuff Harry to a chair?
He'd actually kind of like that, but you don't need to worry about Harry. He's been helping out a, uh, family friend. Personal stuff, nothing that compromises the mission.
You better be right, Alex. How are things with Eric?
We're close. A couple more scores and I'll be straight with the five ten brass. Then I get my ink.
Eee, come on, serio? Znaczy, po pierwsze, fajny błąd, a po drugie, serio, ta akcja już eee, zaczyna mnie boleć. Trochę. Już nie wiem, czy mam mu wierzyć, czy nie. To, to jest... O, o, mój mózg zaczyna boleć. Naprawdę. To, to, to nie jest dobre. No ale tak... <laughs> To, to są... Nie trąb.
Yo, we got problems. Some V sixes are coming to town tomorrow to get their money. We're missing like twenty bills.
Relax, man. We'll earn it back.
Dobra, mam nadzieję, że jakoś uda nam się to załatwić, ale... O, serio?
A vehicle has been spotted recklessly endangering others at location on your screen. No additional info at this time.
Cicho, nic. Nic, nikt nie widzi. E, a tak naprawdę to... Come on. Ta akcja naprawdę zaczyna mnie boleć mój mózg i, i nie wiem, czy mam mu ufać, czy nie, czy on jednak jest tym dobrym i że to naprawdę jest dziewczyna, która pomaga. No. To nie jest dobre, to nie jest dobre, ale muszę przyznać, że twórcy The Crew jak na sam początek wymyślili dosyć dobrą fabułę, że wkręcili kilka wątków w tą jazdę i o, chcę więcej.
This race is our last chance to make back that money. You don't win, we're all done. No pressure, though.
Win this or they'll kill us all.
Bez żadnej presji, nie, no coś ty. Przecież nikt by się tym nie przejmował. Że nas zabiją? Nie. Przecież ja się tym nie przejmuję, a ty byś się tym przejmował? Nie, no przecież... Przecież nikt by się tym nie przejmował, prawda? Mhm. Nie, a tak na serio, fajnie. Zapowiada się to ciekawie, bardzo ciekawie, ale... Jak z tego zaczną wynikać jakieś różne dziwne rzeczy, to zaczynam się bać. Wow, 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 wow. O, mocny zakręt. Fabuła naprawdę ciekawa. Robi się z odcinka na odcinek coraz ciekawsza i, i tak jak myślałem, że beta to będzie tylko przedsmak tego, co nas czeka. I że będziemy mieli tego coraz więcej i jeszcze więcej. I mam nadzieję, że utrzymają ten dobry poziom, bo ja lubię takie klimaty, w których nie wiadomo za bardzo co się dzieje, a później wszystko się wyjaśnia, a jeszcze najlepiej jak to się okaże, że... Nie wiem, nie wiem, nie wiem naprawdę, czy ja mogę mu ufać i czy to jest prawda. Come on, chciałbym, żeby to była prawda, ale to się wydaje być zbyt piękne, żeby to było prawdziwe, a po tej grze spodziewam się czegoś e, więcej, że jednak on powie, no, no tak, sorry, to jednak była prawda. E, nie. Bo wydaje mi się, że to może być jednak coś więcej. Um, więc tak, takie są moje zdania, takie są moje przypuszczenia. Obym miał rację, come on! I tak, i te krawężniki w stylu T D U. No ale cóż. Hmm. Naprawdę, teraz się tylko jedynie co mi chodzi po myśli, to zastanawiam się, czy jednak jak ta akcja się zakończy. Ja to jest jednak, jednak pytanie, które mnie trapi dosyć mocno, skręcaj. Bo, bo jednak, jednak jest to tro, trochę kłopotliwe. A, a z drugiej strony, no chciałbym, chciałbym, żeby to się okazała prawda, że to bratanek czy coś tam, tak. Ale z drugiej strony trochę nie chce mi się to wierzyć, no bo... O. Gdyby naprawdę się okazało, że jej pomagał, to byłoby świetnie.
Ale jeździ takim samym... Nie.
This is it.
Come on.
It all comes down to this.
trzysta metrów do finish. Całe nitro poszło. No jeszcze tutaj. Nie wiem, nie wiem co mam myśleć. Mam nadzieję, że szybko pozbędziemy się tego cu, czy jak mu tam i, i zajmiemy się tymi naszymi sprawami. W końcu.
So, that should cover the debt, right?
Hell yeah! You saved my ass, baby. Now we just gotta find the bastard who stole the money and give him the Eric Sue special.
Yeah, well, I'll leave that part to you.
Yo, baby boy, we just hit the damn lottery! I got a line on the broad who stole our cars. Turns out she's the widow of this trader that used to roll with us. Uh, Dylan, Daryl, something like that. I don't know.
Did you find her?
Not yet, but I'm sure as hell gonna. Let me know if you hear anything.
I'll be sure to do that.
Nie, naprawdę. Oh my god. Nie myślałem, że to się stanie, ale chyba widzę, że jednak się stanie. Będzie... <laughs> Nie. Serio, sprawy rodzinne. Chyba jednak miał rację. Oh my god, ale czemu ona by miała kraść auta? Ona... Oh. Rozegrajmy to i miejmy to już za sobą. Bo naprawdę ta akcja boli mnie w mój mózg i to dosyć ostro. Come on.
Alex, what's going on?
The five tens know about Connie and Ben.
What? How?
I, I don't know for sure, but we gotta get them out of town right away.
Five tens won't make this easy. We're gonna need something family fast, four seats and the legs to outrun a street rocket.
All right, I got an idea. I'm gonna wait along the commute run upstate, see if I can't sniff out a ride that has what we need.
Yo, just so we're clear, winner gets the loser's ride.
You got it!
I hope you got some comfortable shoes, 'cause you're gonna be walking home.
This rides real fast on asphalt, but your car's built for dirt jumps. You can use that.
To jest chyba jedyna rzecz, którą mogę tutaj zrobić i jakoś wykorzystać. To to,
Damn, kid, you a beast.
że jeździmy po offroadzie. I to jest wyścig, w którym musimy pokonać wyczynówkę swoim samochodem offroadowym. Mam nadzieję, że to uda się tego zrobić, bo jak nie, to będzie kiepsko, a tego Bentleya z chęcią bym przytulił do siebie i żeby on z nami został. Ale no chyba okazało się prawdą. Troy pracował, kradł samochody od pięć ten, żeby... A, come on, nie wiem. Dlaczego nagle samochód przestał mi skręcać? Nie wiem, jak to się okaże. Come on, to... To nie jest za dobre, naprawdę. I to tylko idzie jeszcze gorzej, jak po grudzie. Wow, będzie skok, w który jeszcze nie trafiłem. Tak, właśnie, tak oto się dzieje. Pomiń i jedź, mały. Ja muszę to wygrać, muszę. A jeszcze, że to jest wyczynówka, no to tutaj zaraz mnie dorwie. Prawdopodobnie na prostej. Ale nie jest aż tak źle. Przynajmniej jak na razie. Kurde, Troy, co ty żeś zrobił? Myślałeś, że nikt się nie dowie, naprawdę? Serio? Mm, jak się kradnie samochody od mafii, no to sam w nich byłeś. O Jezu, jeszcze nie tutaj skręciłem. Haha, przed samą metą dostanę w ciry. Tak. No widzicie, <laughs> tak jak mówiłem, te misje nie są łatwe, ale to przez to, że się rozbiłem dwa razy. To mi nie pomogło. Ja potrzebuję tego samochodu ostro, tak misja wymaga, więc tak niech będzie.
This rides real fast on asphalt, but your car's built for dirt jumps. You can use that.
No i, i musimy to wykorzystać. No innej rady po prostu nie ma, żebyśmy nie mogli tego wykorzystać.
Damn, kid,
Tam trochę oberwał jeszcze od nas. Ale no cóż. Jako że ten samochód jeszcze podbija na zakrętach, to nie wróży mi to nic lepiej. Ale no, cały czas tak się zastanawiam, nawet ciężko mi się jakoś wysłowić teraz, żeby powiedzieć to, co myślę o tej całej sytuacji. No był u tych five ten, wiedział, jak to się tam dzieje, no jeżeli myślał, że się o tym nie dowiedzą, no to chyba był nawet nie trochę w błędzie, a nawet bym powiedział, że ultra w błędzie, ale no mogę się mylić, no bo jednak, ojeju, gościu jednak do, dobrze grzeje po asfalcie, trzeba mu przyznać. Wtedy miałem jakąś przewagę po tym, bo e, tam się gdzieś zderzył, tutaj jednak już tej przewagi nie mam i ten samochód zachowuje się co, co chwila to dziwniej na asfalcie. O, spoko, tak, to było na pewno potrzebne. Dawaj, żebym tylko prosto wyleciał. Wow, jeszcze ten helikopter. Czy samolot, za pierwszym razem go nie widziałem, a teraz już go zauważyłem. Come on, come on, come on, come on, come on! To musi się udać, bo jak się nie uda, to będę po prostu bardzo wkurzony. Mamy w miarę dosyć dobrą przewagę. I oby teraz to tylko wykorzystać i nie zapomnieć o, nie zapomnieć o tym skręcie, które nas tutaj czeka. Tak jak mówiłem, te misje z krzyżykami są trudniejsze i chyba to się potwierdza. Dobra, jesteśmy w miarę na bezpiecznej pozycji. On tam gdzieś został z tyłu, sześć sekund. Jest nasza meta, wygrywamy Bentleya. O, to nie było łatwe zadanie. A będzie prawdopodobnie jeszcze gorzej, znowu będą nas ścigać five ten. Oh.
Hey, wait, oh, give me a break. Best of three?
No time, brother. See you around.
Hey, I've been robbed! Hey!
Harry, I'm inbound with our new bus, but I gotta shake some heat first.
We're all waiting for you. Lose the cops.
Really? Is that the plan?
Oh my god. Oh, shit. To będzie ciężkie zadanie, ponieważ mamy aż cztery poziomy poszukiwań. Eee, a to raczej nie będzie łatwe. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dawaj, żeby jeszcze tylko helikopter mnie nie złapał. Dawaj. I gubimy ich.
No nie, no, no chyba sobie żartujesz, gościu. Że mnie helikopter namierzył, no. Jedź. Co za policja. Nienawidzę tej policji. Spadajcie ode mnie. Zostawcie mnie w spokoju. Ja tego samochodu nie ukradłem, może gościu ma...
Alex, the five ten net has gone real quiet, and that's always a bad sign.
I'm gunning it.
All right, we'll meet you near Central Park.
Dobra, jedziemy. Może uda mi się ich teraz zgubić. Come on, dawaj. <clears throat> Leć, malutki, leć. Dawaj, jedziesz, jedziesz w pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Chyba udało mi się ich zgubić. Chyba tak. Wow. Wow, ciężkie te misje.
Hey, Connie, right? And you must be Ben. How's it going, bud?
Sorry, he's, uh, shy with new people.
<laughs> Me too. Now, Ben, I need you and your mom to strap in tight, okay? We're going on a, on a really exciting drive.
Stay with me, Alex. I've got Connie and Ben seats on a bus out of state.
Why? I'll drive them.
Anyone spots you, your cover's blown. This is safer.
Dobra, mam za nim podążać. A to nie będzie łatwe. Jedź! Ja jadę szybciej od ciebie, gościu. Jeszcze nie wiem, gdzie ty skręcasz, jeszcze takie manewry robisz. Trochę krążysz, ale nie żebym jakoś narzekał na to. Robię to samo co ty, uderzam w te same bandy co ty. No stress.
How'd you and Dayton meet?
You think this is a place?
Sure, I bet Ben would like to hear.
Oh, yeah, sure. Well, back in Michigan, my dad ran a garage just outside of Dearborn. Dayton come in every single week for parts or a tune-up. <laughs> I couldn't understand how one guy could be so <laughs> O C D about his car. And one day, I asked him, and he confessed the truth. He wasn't coming in for his car.
He was coming to see you?
That was what he said anyway. You know how he was.
Slick.
Exactly.
Fajna historia, ale tak samo myślę, to nie jest odpowiednie miejsce, żeby e, robić takie rozmowy sobie. Serio? Dobry czas. No i w którą stronę jedziesz, no? Come on. On ma lepsze hamulce ode mnie. Ale dziwne, że jeszcze nie jedzie za nami pięć ten. A co mnie trochę interesuje, bo ja myślałem, że tutaj będą nas gonić jakoś, a tak naprawdę to jest tutaj jak na razie jakaś przyjemna taka przejażdżka, taka w miarę na luźnie. Hamuj trochę wcześniej. Um, tak. Na razie jedziemy za nim. Będziesz tutaj gdzieś skręcał, nie? Może tu? Też nie? Wyzwanie ukończone na złoto, fajnie. Eee, I czy to już byłby koniec? Czy Cu jednak nie dostanie tej naszej rodzinki? Tak to by wyglądało w miarę łatwe.
It's just too bad Ben never got to meet his dad.
Dayton would have been a great father.
You think so?
He did a good job with you.
I'm a man of my word. That's important. So despite letting that thief get away, you did get my money back. You're a V two now, asshole! Don't let it go to your head.
Understood.
Now you gotta earn your keep. Your first job as V two is down south, Miami. A city that's gone all to hell. I need you to impose some five ten control on that situation.
I'm on my way.
No i tak właśnie oto zostaliśmy numerem dwa, czyli V dwa na tutaj, wszędzie. No i cóż, nasza kolejna podróż odbędzie się do Miami, w którym to będziemy musieli troszeczkę dłużej się zabawić. Prawdopodobnie tutaj. I zobaczcie, jak wygląda ta misja. Alita. Prawdopodobnie kolejna osoba, która jakoś nam tutaj pomoże i będziemy mogli już sobie mieć jakieś nowe samochody.
Wygląda to ciekawie, ale do Miami wybierzemy się w kolejnym wycie- w kolejnym odcinku wycieczką, więc przejedziemy go ją sobie tak powoli. No i prawdopodobnie zobaczymy, co tam nas czeka właśnie u Ality i u tunera samochodowego i u sprzedawcy w Miami. Tak więc do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, cześć!